Jakimś po prostu małym państewkiem i Polska się tutaj przez nich przebija. I podpisali pokój, dobra. Jeśli tylko to wybrzuszenie uda się zdobyć, to już będzie naprawdę fajnie. Jeszcze Polska ma wojnę ze Szwecją i udaje im się tutaj jakoś wbijać, fajnie. Ale Szwecja też siedemdziesiąt cztery tysiące złota, Polska ma naprawdę mało, nie wiem, czy ja nie będę musiał tego jakoś boostować, ale na razie nie chcę. Im dłużej Polska przetrwa bez jakichkolwiek boostów ode mnie, tym lepiej. Francja ma na przykład dwanaście tysięcy złota, a Prusy mają czterdzieści trzy, bo Prusy nie prowadzą pewnie żadnych wojen, to też dlatego. Holy Roman Empire zaczęło prowadzić jakieś wojny i już dalej mają dużo złota, ale mają mniej niż wcześniej. Co tu się wbija? Wielka Brytania się wbija w Szwecję? Nie, to Dania, okej, Dania się wbija w Szwecję. Wydaje mi się, że Szwecja mimo tego, że ma dużo złota, to mogą tutaj paść. Stracili trochę złota, bo stracili Sztokholm na chwilę przez Polskę, później odbili, później znowu. Okej, Szwecja wydaje mi się, że może upaść niebawem, ale najbardziej mnie interesuje tutaj Imperium Osmańskie. Polska tak naprzemiennie prowadzi wojny ze Szwecją i z Imperium Osmańskim, więc w sumie ciekawe, co się tutaj wydarzy. I Polska atakuje, Polska się wbija mocno.